Witam, cześć chłopaki, cześć panie, cześć panowie. Panic Arcade. Brzmi jak... No, deweloper. Minecraft, zagramy Minecrafta, nie ucieknie. Gramy od totalnego zera. Welcome, I hear you... I heard you like to gamble chyba powinno być, ale ekspertem nie jestem. No need to panic, here you can play and forget about the world outside. Po polsku będę czytał, bo prosty język. Nie, bez paniki tutaj możesz grać i zapomnieć o całym zewnętrznym świecie. Czy potrzebujesz wytłumaczenia, jak to wszystko działa? No potrzebuję, bo nie pamiętam. Grałem, ale to dawno i nieprawda. Chcę. W takim razie słuchaj uważnie, nie będę się powtarzał. To miejsce, gdzie musisz wpłacić coinsy, które zarobisz. Jeżeli nie wpłacisz wystarczającej ilości coinsów w określoną ilość rund, wtedy się dowiesz, co będzie. Pod koniec każdej rundy będziesz zyskiwał interest na podstawie tego, ile coinsów wpłaciłeś. Im więcej wpłacisz, tym większy interest. Pasywny income będzie. And if you deposit all the, jeżeli wpłacisz cały swój dług wcześniej, to wtedy dostaniesz cztery tikety.
A, to zajebiście.
Za każdą rundę, która zostanie, czyli za dwie rundy dostanę osiem łącznie. Teraz to jest, jest maszyna slotowa. Sam będziesz decydował, ile spinów zrobisz każdej rundy. Pod koniec każdej rundy otrzymasz także ticket. I po, w zależności od warunków możesz dostać więcej tych ticketów pod koniec. A to? A, a to są perki, które można kupić za tickety, które się dostaje. Clover tickety używać na perki, każdy robi coś innego. Te perki to tak zwane lucky charmsy. I poprawią oddsy, żeby przetrwać. Będzie się sklep sam odświeżał, jak wpłacę wystarczającą ilość coinów. Kur... ile tu rzeczy jest do pamiętania. W maszyny slotowe są prostsze. Po prostu klikasz i siema. I tak tego wszystkiego nie zapamiętasz. No, to prawda. Rozgrzejemy się. Kibel jest, inspect. W C, take a leak. Że odlej się. A zarobienie... Zarobienie różnych aktywności odblokowuje dalsze rzeczy w grze i teraz odblokowywałem charma za to, że się wylałem. Check out the terminal to learn more. Jaki terminal? Tu jest jakiś klucz, znaki zapytania. I co mam zrobić? Mam dług w wysokości siedemdziesięciu pięciu coinów. Wpłaconych jest trzydzieści. Czyli trzeba jeszcze czterdzieści wpłacić. Aktualnie mogę wpłacić maksymalnie trzy. A czemu trzy, skoro mam trzynaście? Zaraz będziemy testować. Jeszcze drugą rzecz. Take a dump kliknę. Odblokowałem coś. A to gazetki jeszcze są do przeczytania. Wypróbuj Yellow Taxi Goes Vroom. To wygląda jak jakaś gra na Steamie.
Ostatnio dla żartu.
A to reklamy jakieś na Steamie innych gierek. Tu są patterny. Jackpot razy dziesięć mnożnik to jest jak będzie cały screen. Rarity perków. Może być common, może być uncommon. Jak jest żółte, może być, to jest rare, a czerwone to legendary. Start round.
siedem spinów. O co tu chodziło? siedem spinów kosztuje mnie siedem kredytów. Znaczy siedem końców. A trzy spiny dają mi dwa tikety i tylko trzy. Muszę uzbierać czterdzieści pięć.
Let's go gambling.
Triggers? Co triggers? A, nie mam żadnych triggerów póki co, ale fajna wajcha. Nigdy jeszcze nie byłem na slocie w prawdziwym życiu, gdzie trzeba pociągnąć tą wajchę. Tylko klika się przyciskiem zazwyczaj. siedem. No spins left. Dwa tikety dostałem. Kurde, nie w pełni chyba czaję, ale już na dobrej drodze jestem. Wiadomość dostałem, co jest? Jonla unlocked number one. Unlocked number two. A, jedynka. Tak się nazywa, number one. Triggered by red button. During this round all patterns with yellow symbols will trigger an additional time. Ale to jest coś, co muszę wykupić, żeby zaczęło działać. Start round. How about depositing some coins, you will earn more interest at the end of every round. W sumie mądre, to w sumie to mogę wszystko wpłacić. Tylko zostawić tyle, co trzeba na kręcenie. Wpłacę wszystko poza trzema. Keep some coins for the slot machine. Spoko, spoko. Trzy coinsy. Trzy spiny za trzy.
Let's go gambling.
Jak nie siądzie, to jest papa. Ale siądzie. Ile potrzebowałem? E, chyba z osiem. Żeby... O. Niedobrze to wygląda. Dobra, chyba git. Dobra, jeszcze jedna runda, jak nie wpłacę coinsów, to koniec, ale wpłacę, bo mam dług. Kurna chata, trzynaście, to idealnie. Good job, how about another deadline? Jak to? You now need to reach the amount of dwieście coinsów, czyli dwieście coinsów muszę uzbierać, bo inaczej spadnę w dół. By the way, żeby zagrać, zakręcić się zwiększa co rundę. Not enough coins. No i git. Teraz muszę dwieście. A to już runda druga. Ile mam, ile mam ticketów? dziewięć ticketów. Odświeżenie kosztuje sześć, sześć coinsów. Not worth. Co robi kończynka? Pod koniec każdego deadline'u dostaję jeden ticket za każde trzy, trzy tickety, które mam. No takie S E O, ale no kupię. Trzy spiny, koszt sześć coinsów. To mam na styk.
Let's go gambling.
Gówno. Znaczy zwrócił się spin. Zwrócił się spin. Jeden spin dwa kosztuje. Oj. Ale ja mam zarabiać, nie żeby się zwracało.
Żeby z Kamilem i Kiszakiem wspólnie upiec ziemniaczki na przewalonym słupie?
Pięć spinów za dziesięć.
Let's go gambling.
Nigdy ziemniaczki tak nie smakują jak pieczone z ogniska.
Nie słyszałem.
Warszawa J Łódź.
Znaczy nie myślałem. Mało. Siódemeczki, siódemki dużo warte pewnie.
Cześć Gucio i widzowie, chciałem tylko przypomnieć, że z Kiszaka i warszawiaków i bło.
Cze. Cześć, karczmiś. Co ty sztywniak wypisujesz? No spoko z tym, że ja muszę wpłacić dwieście. A ja mam jedenaście końców i to jest ostatnia runda. Jak tego teraz nie zrobię, to jest papa. Dzwoni. I can't quit now. Double jackpot zwa. Ja nie odebrałem telefonu i perków nie wziąłem. To jeszcze raz trzeba. Telefon odbierz? No właśnie. Diamonds manifest more often. Plus jeden diament permanently. Dobra. Sticky diament jest jedna jeden spin. Ciekawy wybór. Czyli jak teraz zakręcę, będzie diament. pięć spinów mogę wykupić.
Let's go gambling.
Nie wiem, naciskam trigger. No akumulator dało. I złoty przycisk. Oj!
You got mail.
O cholera, sorry. A coś mam po D, jakieś oko było po D. A, po D mogłem sobie podpatrzeć, ile wzór dany daje. A to nie. O, jeden spin mam. Ostatni. A nie, nie jeden spin. Jedną rundę jeszcze mam. dziesięć zarobione, potrzebuję zarobić ze sto trzydzieści. Na zdrowie, dzięki wam też zdrowie. Dwa spiny zostały. Jeden diament jest permanentnie, ale miały się pojawiać częściej. O kur... Nie zostało żadnej rundy. No coins, then we are done here. Not now. Mogę wpłacić jeszcze? No mogę, ale brakuje mi dziewięćdziesięciu ośmiu. Kurwa. Aż się chwycę. Oczy.
Czasem było tak, że chłopak nadziewał się na chuja jednego, czyli był twarzą jeden do drugiego i jeszcze trzeci dochodził i z tyłu ładował swego chuja i ten co był w środku miał w dupie dwa kutasy.
Zginąłem. Dobrze, to był taki tutorialowy run.
Przepiękna sprawa.
Co zrobiłem źle w poprzednim runie? Złe R N G w sklepie dostałem. Mam dwa tikety, czyli mogę coś na sam start kupić. Golden Treasure, dwadzieścia pięć procent szans, żeby Treasure się pojawił. Tylko nie wiem, czy to Treasure to bonus, czy co to. Sprawdźmy po Rarity, czy coś dobrego dało. Diamond Picture dało, ale nie stać mnie na to. Modifier, luck plus pięć on next spin if previous two had no reward. Czyli jak dwa spiny były dead, to dostaję luck plus pięć. Dobra, dawaj to. Ten luck plus pięć mi się podoba. siedem spinów. Potrzebuję uzbierać mało, więc jakby zgridować trzy spiny. Tylko czy to się opłaca?
Jechał w tysiąc osiemset czterdziestym roku, muszę donatorom przyznać rację.
siedem. Syf.
Masa paskudztwa tu się najechała, zwłaszcza po drugiej wojnie światowej.
Syf. A, dwa puste spiny i teraz plus pięć lucka weszło.
Jak postępowa Rafalala. W koszyku po jajkach go przywieźli.
Dużo ten luck daje. Czy gram na prawdziwe pieniądze? Chętnie, ale nie można.
A czy to kilka razy podczas rundy może zadziałać, że jak są dwa dead spiny, to wtedy się zawsze odpala plus luck? Musiałbym mieć dwa razy po dwa dead spiny. Oj, dalej brakuje. Czyli jakbym wziął mniej spinów, to wtedy zyskuję więcej ticketów. A, rozumiem. A jak wezmę więcej spinów, to mniej ticketów, ale więcej kaski, większy interest, to na razie nie mogę greedować i gram pod więcej spinów. E, siedem spinów lecę. A jaka literka? Za jaką? Nie wiem. Musiałbym zobaczyć, jak, odnośnie czego konkretnie to chodzi. Dwa dead spiny plus pięć lucka? Nie no, wpis do dużo luck daje, widzę. Plus pięć lucka i prawie planszę dostaję całe. A to kosztowało tylko jeden ticket. Tanie, a dobre. Dobra. Mam wystarczająco pieniążków. I teraz mogę wpłacić to, zanim rozpocznie się następna runda i za to dostać tikety.
Siema Witeczku, wiesz, że przejść.
Siema. Albo... Chwila, login. Car Battery Starkowa i Nuclear Button odblokowałem. Czyli teraz są, jest wybór taki. Mogę wpłacić wszystko i dostać ticket, a jakbym nie wpłacał wszystkiego, to wtedy mogę jeszcze więcej nazbierać kasy, i, ale poświęcić tikety. Nie wiem, co lepsze. Płacę wszystko. Mam czterdzieści dwa coinsy. How about another deadline? dwieście potrzebuję osiągnąć. Dostałem trzy tikety. Telefon, halo. Co się dzieje? Mogę wybrać perka i to wpłynie bezpośrednio na maszynę slotową. Trzykrotna ilość występowania siódemek. Wisienki się częściej pojawiają. Add the speculative trade plus trzy procent to your interest to a random lucky charm you have equipped. No wezmę to, zobaczymy. Mam jeden charm, więc speculative trade zostanie dodany do tego. Co dodało? Jest, Toy Train Speculative plus trzy procent to your interest. siedem spinów, czternaście coinsów, jeden ticket za to dostaję. No na razie potrzebuję kaski, więc nie mogę greedować.
Let's go gambling.
Ja tam płaczę? Myślę, że nie płaczę. Ale syf. I ciekaw jestem, czy jakby teraz był dead spin, to jeszcze luck dodatkowo dostaję od tego. A to co to było? Symbols multipliers plus jeden. Że więcej płacą symbole, które hitnę. Dzwonek. Chuj. Spins left zero. Ale interest już jest ok nawet. Wpłacam wszystko, tylko żeby na spina było. Mogę kupić coś za bileciki. Car Battery to jest coś nowego. Immediately restore all charges on all equipped lucky charms. Czyli jak coś jest triggerem i se kliknę przycisk, to mogę to zrobić jeszcze raz za pośrednictwem tego, bo to ładuje triggery. Czyli reusable te przedmioty się... Ale to czy ja wiem, czy ja to chcę? Chyba nie. Co? Kręcę dalej, nie ma tu za dużo do roboty.
Let's go gambling.
Go gambling, super. siedem spinów. Ej, diamencik? No prawie.
Plus cztery. Jeszcze trzy spiny zostały. Te treasury dużo warte były. Za trzy treasury plus dziesięć dostałem. Jeszcze... O! Git. Ostatni spin został. Mam tak. Ostatnia runda. Mam osiemdziesiąt dwa coinsy. Jak nie wpłacę w tej rundzie, jest papa. Potrzebuję wpła... O! Już mogę wpłacić niby. Ale mogę też nie wpłacać. Jak nie wpłacę, to mogę chyba zyskać więcej ticketów. Bo inaczej. Chwila, bo kurwa, ciężkie to nawet. Bo już, już muszę coś myśleć. Trzeba wpłacić przed deadline'em. Tak na logikę, to musi mieć duży, dużą wartość, żeby właśnie nie myśleć tam, czy, czy not worth jest bardziej kręcić. To musi dawać większy bonus, bo inaczej by sensu nie było. No kręć, no ale to właśnie nie ma sensu. Wpłacamy. Koniec. You can now encounter the pattern. six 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 jest jakiś pattern. If you score it at the slot machine, you will lose all money earned in that round. You now need to reach the amount of sześćset sześćdziesiąt sześć. Dobra, czyli od tego momentu w grze mogę napotkać się, że wyleci na maszynie sześćset sześćdziesiąt sześć. Jak wyleci sześćset sześćdziesiąt sześć, to tracę wszystkie pieniądze, które zarobiłem w danej rundzie. Winning is what matters the most, am I right? Wait, what day is it? Tu są perki do wyboru. Mogę je rerollnąć, płacąc dwa tikety. Pierwszy perk. Halves the base chances to manifest clovers and bells permanently, czyli mniejsza szansa, że będą cloversy i dzwonki, czyli większa szansa, że będzie coś innego. Double your coins, set your tickets to zero. Not worth. Make two random lucky charms in the store free, set your tickets to zero. Not worth. Rolka, czyli mniej dzwonków i mniej kończynek będzie, czyli częstsze inne symbole będą. Dobra, perki. Mam dziesięć ticketów. Chcę kupić jakiś dobry perk, a tu są same chuj. Jeżeli sześć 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 striggeruje, przetransformuję to na normalne symbole. Oj, to jest mus. Musimy to kupić w takim razie. To... A, to też kupię. Dobra, więcej nie, bo kończynka nie striggeruje. Kręcimy. siedem spinów, dwadzieścia osiem koszt. Kurna, se życzą. Niech będzie.
Let's go gambling.
Let's go gambling. Czyli jest półtora procent szans, że sześć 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 symbole się pojawi. O, plus pięć lucka. I teraz, czy jak mam plus pięć lucka, bo były dwa dead spiny i jest trzeci dead spin, czy przy czwartym dead spinie będzie plus dziesięć lucka, czy striggeruje się? Musiałbym teraz nie hitnąć, żeby się dowiedzieć. Tak. Tak. O kurwa. Interest rate jeszcze teraz powinienem mieć.
Siedzę sobie ostatnio na ławce i nagle podbija kilka typów, jeden cały w tatuażach.
Git. Fajna gra, kur... Podoba mi się, lubię. Mnie nie przywitasz, a Klaudię już tak? O, witam Pigolini. Czyli to też fajne. Za każdym razem interest rate dostaję większy. Teraz muszę dokręcić. Ostatni spin.
Dobra. To była pierwsza runda dopiero. Pierwsza runda dopiero, a ja już mam dwieście kaski. To dużo. Ale powinienem to wpłacić na interest.
Let's go gambling.
A czemu... A czemu striggerował się luck? Jak to dopiero pierwszy spin w rundzie? Chyba że to zlicza spiny z poprzednich rundów. Jak są dwa deady i trzeci spin jest kolejny w następnej rundzie, to i tak zliczy. Dead? Jeden? No i chuj. Nie za dobrze to idzie. Zaraz będzie po grze. Szmaciarz, ale mam Biblię. Dobra, półtora procenta. To jest za mało doświadczony jestem. Na razie nie rozumiem slangu jeszcze w grze. Zobaczymy, to drugi mój run. Biblia zrobiła papa? Jest pięćdziesiąt procent szans, że perk się zdematerializuje po tym, jak będzie sześć sześć sześć. Fire i cytryny, że będą częściej cytryny. Dawaj cytryny. Dawaj słoik. I dawaj to. Wiadomość dostałem. Odblokowałem naszyjnik, necklace. A necklace co robi? Whenever you score only one pattern with either diamonds or treasures, trigger it two additional times. The final trigger awards double the coins. Syfne w sumie. Okej, to trigger, trigger zrobimy na szczęściu, jak dwa dead spiny będą. O kurwa, nie wpłaciłem, zapomniałem.
Let's go gambling.
Czyli dwa razy dead spin musi być i kliknę trigger. Nice, raz. Dwa i teraz trigger. Podwójny trigger. Nie pamiętam, co robił pierwszy. I teraz spin powinien być na lucku i na jakichś dodatkowych rzeczach. O ja pier... Chyba koniec gry. No. Koniec, chyba. Czy jeszcze jedna runda? Seems like you don't have enough coins. Proszę nie. Nie ma jak się przytrzymać czegoś. Nie wpłaciłem w ale to dobrze, że gra wymagająca nie taka prosta. Bo jak przeszedł na hita, to, to, to co to za...
Z tym zarostem wyglądasz jak ten typ.